Witam serdecznie. Gramy losowo, nie narzekamy. Tu skrócimy tego, o. I gramy losowo. Gramy losowo. Casual. No i gramy do pierwszego wolnego miejsca. Dawno nie graliśmy, tu sobie poprawimy, to za chwilę poprawimy. Piszemy hi, cokolwiek to znaczy. Mamy rękę, nie, to nie jest ręka przeciętna. Powiemy pas. Tu jeszcze troszkę trzeba skorygować. O, w przeciwną za dużo jeszcze troszkę. O, idealnie jest, możemy grać. Zobaczmy, z kim gramy. Debbie. Bardzo dobra licytacja. Debbie z Australii. Dawid Jawan Arland, Jarard Arthur z Australii. No pięknie. Znowu powiemy pas. Nam się podoba kiery. Kiery nam się podobają. Kiery chętnie my zagramy. W trefle też. W takiej sytuacji trzeba spróbować dwa piki powiedzieć. To nazywają balancing. Debbie spasowała. No trzeba było pozwolić dograć dwa trefle, no trudno. A my w piki gramy, no to im pasimy. Dyszkę. Ale damkę to już wyimpasimy.
Trzymamy asa karo na dojście. Przejmujemy. Oho, ho, ho, ten trefle głosował, a tu trefli nie ma. Kierów on już nie ma. On musiał wyjść w karo. Zostawimy tego pika na przebicie kiera. Siódemką. Ponieważ tam są tylko 4 trefle, tu powinien być jeszcze jeden. O, dziękujemy. Niestety, przechodzimy i im pasimy. Ajajajajaj. Bijem. Przebijamy siódemką. Ajajaj, damą trzeba było im pasować. Ajajajajaj. Ten miał kiera jeszcze? A to ten licytował kiery? A, bo to były kara i trefle. No trudno. Za 1,9 to bezboleśnie. A ciekawe, jakby grali dwa trefle. Co my byśmy wzięli? O, uciekło to moje. No. Niech się zdecydują, kto gra. Co tu mogliśmy wygrać? W trefle. Naleźliśmy dwie treflową. Asa karo to dwie. Kierową trzecią. Pikową czwartą. Ugraliby te dwa trefle za 110, za 106, za 100, za 110. Jan. Młody Jan. <clears throat> Nie dołożył do trzech bezatu. Ciekawe dlaczego. Tu wspiął się na dwa karon, daj trefelka Rajard. Oj, tu też ktoś nowy jest? Nie, tu jest Arnold Jawen. Trefelka, wiedziałem, puszczamy. Dziewiątka może się przydać.
Wiem, że dziewiątka może się przydać. I co teraz zagrać? Ajajajajaj. Karo zagrajmy. Dobrze. Daj trefelka, koleś. Dwa razy. Albo pika daj. A, ja gram bez atu. A ja zapomniałem, że gram bez atu. A nie w kiery. 7. 9. 4 trefle jeszcze ma. Ajajajajaj. No ale jak z takim śmieciem można byłoby wejść dwa karo? Kolego, co tam miałeś? W kierach nic, w pikach 3, w treflach nic, <clears throat> na 4 oczkach. No, yang, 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 yang. No tak, no. 11 lat. Zawodnika się popisze, co tu ma napisane. No transfers. No transfer, nie nauczył się transferów. Weaktows. Ja nie wiedziałem, że gram bez atu. Muszę w kiera grać, jak gram bez atu. Ten już trefli nie ma. Szpika zagrał. Może dojdę królem tref i ściągnę kiery. Aj, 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 aj. To niepotrzebne. Mhm. Damy tref jeszcze ma. A ten ma dwa kiery niestety. Może trzeba było w karo zagrać jeszcze raz.
Kolego, no nie można było wchodzić dwa karo. Dwa karo to można było wejść co najwyżej po kontrze. Co masz karo? Nie, pika ma. Z takim śmieciem szedł dwa karo. Bez uzupełnienia w kolorze partnera. Zarobiliśmy 2,9, bo im coś szło. Zaraz zobaczę, co im szło. Dalej z nim gram. No to jedno bez atu. On też nie umie grać. Co to im szło? 4 piki wygrywali. No. 4 piki wygrywali. Bo treflowych brali worek. No tak. On nie zna transferów. Ma napisane, że nie ma transferów. Nie wiem, jak on chce grać po bezatu. No powiem, a Stejmana zna? Stejmana zna. <clears throat> Powinien mieć 5 kierów i 4 piki na taką licytację. Zobaczymy, co on ma. Niech se zagra chłopak. No jakby tu powiedzieć, 5 trefli miał. Może to 2 trefle to było 5 trefli. Kto go zrozumie? Tu trzeba położyć nie waleta, tylko ósemkę, w razie czego jest szansa wyimpasować. Puść. I trzeba chyba waleta puścić w koło, impasować z lewej strony króla i dziesiątkę. Chyba tak trzeba grać. O no, ale on tego nie... No. Dobrze. Karem przejść. Można impasem karem przejść. No impas karem. Nie można ściągać wszystko. Ojej. Przecież w piki się wyłożą, kolego. Jak tu jest dziesiątka kier, wyłożą cię w piki. Ile w treflowych nie weźmiesz? No teraz. A po pierwsze trzeba było wyjść waleta. Puścić. A nie, on nie umie grać.
Pięć lew wziął. Jeszcze weźmie jedną. Przebije to. No, no, no. Oho, ho, ho. Można było odebrać tę szóstkę i pasując. I teraz by nie ściągnął. I teraz ci kolego zabiorą piki. Oj, dali ci lewe. No szybko, szybko graj króla trefl. Szybko graj trefla. Wygrał to. Dwie lepiej zrobił. To jest numer. Dawid zrobił całą grę. No dobrze. Gramy jeszcze jedno. Oj, oj, oj. Teraz mam prawdziwe bezatu, to mi nie uwierzy. No nie uwierzył mi. No to im pasimy. No. Trzeba brać treflowe, no trudno. Przeciwnik się skiepścił jeden. Do kar dojdziemy. Wyrabiamy treflowe. Dwie karowe mamy ściągnięte, może więcej. Cztery kara zostały. Dobra, mamy powrót asem kier. I królem pik w razie czego zagra w pika. W kiera zagraj koleś.
8. 10. No i wyrzucamy pika, musi dać nam lewe. Zagraj w pika. Jak zagra w kiera, będzie nieprzyjemnie, ale zagrał w trefla. No, wyrzucił kiera. Musi otrzymać piki i kiery. No, wyrzucił pika. A mak dwie lewe. Nie? To co on tak sztukował? No ostatnie gram. Z przyczyn technicznych gram ostatnie. Ale mogę sobie... O, ładna karta. Lubię takie czerwone i pomarańczowe. Chociaż najbardziej lubię te czarne. O, powiem kier. A potem powiem dużo kar. I zagram i nie odpuszczę rozdania. Chyba że uzgodni kiery, to powiem 4. Nawet w oczkach mam 10. I taki słaby jestem. No nie, no wiadomo, że on będziesz licytował trefle. Ale on nie umie grać. My licytujemy 3 karo, co powinno być na piątce z niechęcią do gry. Ty nie umiesz grać, więc ty możesz grać, Jony. Wybierz sobie kara czy kiery.
5 karo. No i dobrze. Mam nadzieję, że masz asapik na tę licytację. I ze 3 karo. I 6 trefli. Jakby to powiedzieć, można nie wygrać. Im pasimy, no trudno. Kontry nie było. Iście raz. I gramy przez kiery. No i gramy przez kiery. Dobrze go sumienie ruszyło, 3 bez atu chciał grać. To co, zadeklarujemy? Zadeklarujemy wszystkie. To może jeszcze jedną zagramy, jak mam kartę. No 3 bez atu nie było. Po pikowym. Dziękujemy, no dziękujemy. I dziękuję.